Witajcie kolejny raz w Warszawie. Tutaj Tom Guide Kraków. Dziękuję moim mecenasom Łukasz Zmarzły, Ingrid Kern, Krzysztof Krzysztof. Wczoraj przeszliśmy dosyć długo, tak, z pod Pałacu Kultury praktycznie na krakowskie Przedmieście. I tu jestem pod pomnikiem Powstania Warszawskiego. Niesamowity czyn powstańczy, 200 tysięcy, ponad 200 tysięcy ofiar młodych warszawiaków. Ten pomnik tutaj pod Sądem Najwyższym wszystko mówi sam przez siebie. Natomiast ja dzisiaj chciałbym Was zaprosić do kościoła kapucynów. Kapucyni zostali tutaj sprowadzeni do Warszawy przez Jana III Sobieskiego i tam spoczywa też jego serce Jana III Sobieskiego. To ta ulica tutaj już z nowymi budynkami po mojej prawej stronie i tam w postaci fotografii zobaczycie też urnę ze szczątkami Augusta II Mocnego, czyli tego króla, który miał te 60 żon, metres i 365 dzieci. No więc no, taka ilość żon to pięknie, ale tyle teściowych to dopiero sztuka. No i jego część jest oczywiście pochowana w mosiężnym tutaj sarkofagu, przepraszam, miedziowym sarkofagu w krypcie katedry wawelskiej, ale również jego serce jest w trzecim miejscu w Dreźnie. Także w trzech miejscach August II Mocny, stąd nazwa właśnie Plac Saski, kiedyś właśnie Plac Saski. A za mną właśnie sam pomnik powstańczy. Także słuchajcie, Warszawa jest ciągle ciekawa w różnych fragmentach, trzeba ją powoli odkrywać, nie da się tak na jeden raz przejść Warszawy. Dzięki wielkie za towarzyszenie mi w tym szczególnie wczorajszym live'ie tutaj po przejściu spod Pałacu Kultury. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia na codziennych premierach YouTube na kanale Tom Guide Kraków o godzinie 21. Cześć!
A tu leży jakiś bezdomny? No, nocą można się naprawdę wystraszyć. Jest to rzeźba przedstawiająca Jezus bezdomny. Wystają stopy, gdzie widać ślady ukrzyżowania. Taka nowoczesna rzeźba przed fasadą kościoła kapucynów. A za chwileczkę wchodzimy do środka. Sarkofag po prawej zawiera urnę z fragmentami szczątków króla Augusta Mocnego. Kaplica ta została wybudowana z polecenia jego syna Augusta III, projektu Joachima Jaucha, słynnego saskiego inżyniera wojskowego. Dla przechowywania urny Augusta Mocnego na początku umieszczono katafalk na środku kaplicy pod baldachimem. Po rekonstrukcji kaplicy w XIX wieku projektu Marconiego zbudowano nowy sarkofag i umieszczono po prawicy.
Sarkofag po lewej zawiera urnę z sercem Jana III Sobieskiego, fundatora zakonu kapucynów w Polsce. Trumna z ciałem króla i urna z jego sercem spoczywały tu wraz z trumną małżonki królowej Marii Kazimiery. W 1733 roku trumny królewskie przewieziono na Wawel. Urna z sercem króla Jana III Sobieskiego pozostała w tej kaplicy. Popiersie króla wykonał słynny rzeźbiarz Ludwig Kaufmann, Austriak. Kaplicę odwiedził w 1983 papież święty Jan Paweł II.
Dziękuję za subskrypcję. Codzienna premiera o 21:00.